Cześć, tu NadNoteckie Białogrzbiety, a w dzisiejszym filmie, jak widzieliście po miniaturce, będziemy jechać po rozrzutnik. Wyjmujemy traktor z garażu. Trzeba powoli, bo nie rozgrzana nic. Trzeba wszędzie uważać. No, powoliutku. No i tak powoli, ale idzie. Jedziemy po rozrzutnik, na który długo czekaliśmy zresztą. Więc no. No, teraz trzeba schować. Nie gaszę, bo to, żeby się rozgrzało lepiej, bo długo odpalony nie był, to lepiej, żeby było tak jak jest. Teraz szybka przemianka do Lamborghini. No.
Cytryna, 50% taniej, 3,99 za kilogram.
O, ręcznego tu nie zaciągamy. Cyk.
A polskie czerwone jabłka i Gary Hit, 50% taniej, złoty 49 za kilogram.
Ja nic nie widzę.
Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach. Już nie daję rady z kręgosłupem.
Masakra. O.
Bierzesz coś na ból?
Tak, ale pomaga na krótko.
Lepiej zastosuj wyrób medyczny Opokan Med.
Aj, aj.
To sprawdzone rozwiązanie na bóle mięśniowo-stawowe i reumatyczne.
No.
Opokan Med bez bólu przez cały dzień.
Bez bólu przez całą noc.
Mamy pół bieg wyżej. Szybciej to będzie iść.
Maryla Rodowicz, Alicja Majewska, Witold Pasz i Piotr Cugowski.
No.
Wyjątkowe muzyczne show powraca w kolejnej edycji The Voice Senior. Oglądaj jutro o 20 w TVP2.
Iza Kuczmierowska. Jestem wizażystką. W mojej pracy szczególną uwagę zwracam na blizny. Muszą być idealnie wygładzone. Sekretem jest peeling.
No.
Ja stosuję i polecam Regenerum.
Pochwal się, porobimy zdjęcia jedno obok drugiego. Aż tak glebi? Ale to jest.
I już jest. Machina.
14 ton. WL Pack, bardzo dobra firma. Dużo w okolicy jeździ, nikt się nie skarży na nie, więc my też go mamy. Już na podwórku. Elegancko. Tutaj o, Deutz Fahr będzie z nim ciągle jeździł, tylko on praktycznie, no bo kto jeszcze, nie? Dużymi będę ładował, będziemy ładować. No, taki fajny, ładny, bardzo dobry, ręcznie spawany. Wszystko tam gościu jeden robił, może trochę więcej ich było. No ale to nie z fabryki, tylko tak jakby samoiśnie składane. Człowiek to składał. Nie machiny. No i to tyle. Do następnych. I cześć.